Nowe wytyczne nadciśnienia, czyli czy znowu robią z nas na siłę chorych? Co musicie tak naprawdę wiedzieć o tym nowym dokumencie? Witajcie w kolejnym odcinku ZawałOFFców. Dziś porozmawiamy o bardzo ważnym temacie, który dotyczy wielu z nas, bo w samej Polsce dziesięć milionów ludzi, czyli o nadciśnieniu tętniczym. Kolejny odcinek, bo już kilka jest na moim kanale oczywiście. W ostatnich dniach w mediach społecznościowych mamy, przepraszam za e, niezbyt eleganckie słowo, tak zwaną gównoburzę, że kardiolodzy znów na siłę robią z nas chorych. A co się takiego stało? Otóż niedawno Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne opublikowało zaktualizowane wytyczne dotyczące rozpoznawania i leczenia nadciśnienia tętniczego. Zmiany są dość istotne, dlatego szybciutko przybliżę Wam to, co jest dla Was, pacjentów, najważniejsze. Czyli jakie nowe zalecenia obowiązują, jak one mogą konkretnie wpłynąć na nasze zdrowie. Zatem co nowego w tych wytycznych? Największą zmianą jest wprowadzenie bardziej agresywnych celów w leczeniu nadciśnienia. Nowe zalecenia wskazują, że optymalny cel dla większości pacjentów to ciśnienie skurczowe pomiędzy sto dwadzieścia a sto dwadzieścia dziewięć milimetrów słupa rtęci. Wcześniej obowiązywało podejście takie dwustopniowe, a teraz to uproszczono jakby do jednego etapu. Nadciśnienie nadal jest definiowane jako ciśnienie powyżej sto czterdzieści pierwsza wartość i powyżej dziewięćdziesiąt druga wartość. Tu się nic nie zmieniło, ale lub wyższe oczywiście, sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt to są te wartości progowe, ale wprowadzono, słuchajcie, pewną nową kategorię, a mianowicie nazywa się to podwyższone ciśnienie i mieści się w przedziale między sto dwadzieścia a sto trzydzieści dziewięć pierwsza wartość, ciśnienie skurczowe, i między siedemdziesiąt, uwaga, siedemdziesiąt a osiemdziesiąt dziewięć milimetrów słupa rtęci. No i chyba oto jest cała pseudo awantura w internetach. No bo przecież jak to? Mam sto dwadzieścia jeden milimetrów ciśnienie i mam, i jestem już chory według tych wytycznych. Do tego oczywiście zaraz wrócimy, bo teraz uwaga. W tej grupie zaleca się po prostu ocenę ryzyka, ocenę obecności współistniejących chorób sercowo-naczyniowych, aby zdecydować o ewentualnym leczeniu, po to, aby w tej całej dużej grupie znaleźć pacjentów, u których ze względu na ich choroby współistniejące, nie wiem, wywiad rodzinny, obciążenia genetyczne, różnego rodzaju problemy inne, ci pacjenci są bardziej narażeni na wczesne wystąpienie powikłań nadciśnienia tętniczego. Szczególnie gdy ciśnienie wynosi co najmniej, i tu już nie sto dwadzieścia, ale sto trzydzieści i nie siedemdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów słupa rtęci. Najważniejsze dla mnie i dla nas jest to w tych wytycznych, że one inaczej podchodzą do stylu życia, do medycyny stylu życia, tak jak my to mówimy. Zaktualizowane wytyczne nowe kładą po prostu większy nacisk, mogę powiedzieć nareszcie kładą większy nacisk na zmiany, pozytywne zmiany stylu życia jako kluczowy element w obniżaniu ciśnienia. Nie tabletki, ale zmiany stylu życia jako kluczowy element w terapii nadciśnienia tętniczego. I zadam pytanie, czy to jest źle dla nas wszystkich, że tak się dzieje? Wręcz przeciwnie. To wreszcie bardzo dobrze, że akcentuje się jakby przyczynowe działanie na, na podwyższone ciśnienie, zmiany stylu życia. Czy z tego powodu powinno się wieszać psy na tym dokumencie najnowszych wytycznych? No moim zdaniem chyba raczej nie powinno się. Nowe zalecenia dotyczą aktywności fizycznej, proponując co najmniej siedemdziesiąt pięć minut intensywnego wysiłku fizycznego tygodniowo jako alternatywę dla dotychczasowych zaleceń do umiarkowanego wysiłku. Oprócz tego dwa do trzech razy w tygodniu rekomenduje się również treningi oporowe, treningi siłowe. Jest to po prostu inny rodzaj wysiłku fizycznego. Mamy tlenowe, takie wytrzymałościowe, ale też powinniśmy mieć treningi siłowe. Inne korzyści troszeczkę odnosimy z tych dwóch rodzajów aktywności. Nowością jest również rekomendacja dotycząca suplementacji potasu. Chętniej podajemy, suplementujemy potas. Najlepiej go bilansować w zdrowej diecie, która zawiera duże ilości potasu. Natomiast te rekomendacje oczywiście za wyjątkiem pacjentów z na przykład zaawansowanymi chorobami nerek, bo tam jest ryzyko wystąpienia zbyt wysokich poziomów potasu, co również dla tych pacjentów może się okazać bardzo groźne. Zachęca się także do diety, uwaga, bogatej w owoce i warzywa nareszcie.
Czy, jeszcze raz pytam, czy to źle dla nas, że takie zapisy coraz głośniej wybrzmiewają z dokumentów wytycznych kardiologicznych? No moim zdaniem wręcz przeciwnie, jest to bardzo dla nas wszystkich dobrze. Teraz może jakie grupy pacjentów mm, powinny być y, pod szczególną uwagą, opieką? Pacjenci na pewno z chorobami nerek, cukrzycą, chorobami sercowo-naczyniowymi, to na przykład pacjenci już z rozpoznaną miażdżycą, czy rodzinną postacią, rodzinną postacią, genetyczną postacią hipercholesterolemii. Wszyscy e, powinni uważać na swoje ciśnienie tętnicze, ale ci pacjenci powinni szczególnie zwracać uwagę na swoje ciśnienie i mierzyć je w miarę systematycznie. U osób z podwyższonym ciśnieniem po trzech miesiącach prób zmian stylu życiu, życia, skorygowania niewłaściwych nawyków, jeżeli mamy nieprawidłowe wartości ciśnienia, czyli ciśnienie, uwaga, nadal przekracza sto trzydzieści na osiemdziesiąt, to wtedy po tych trzech miesiącach zaleca się wprowadzenie farmakoterapii. I dlaczego tak się robi? Żeby znowu większej ilości ludzi dawać tabletki? No nie. To podejście po prostu ma na celu zapobieganie rozwojowi pełnoobjawowego nadciśnienia. I znowu pytanie, czy to jest źle? Moim zdaniem trzeba robić wszystko, aby tych tabletek nie musieć brać, czyli trzeba coś zmieniać w swoim życiu, ale z drugiej strony strategia tolerowania wysokiego ciśnienia i udawanie, że nic się złego nie dzieje, bo nic mnie przecież nie boli, bo nadciśnienie najczęściej nie boli, jest to prosta droga do kłopotów, ponieważ jak podkreślają eksperci, proces podwyższania się ciśnienia jest zwykle stopniowy, a wczesne interwencje mogą przynieść lepsze rezultaty. Lepiej działać wcześniej, zanim wystąpią powikłania, zanim to serce będzie się męczyło, czyli w tym kierunku po prostu idą nowoczesne wytyczne leczenia nadciśnienia. Zatem jeszcze raz, czy to jest dla Was, pacjentów, źle, że lekarze wcześniej będą się starali namawiać Was do zmiany Waszych niewłaściwych zachowań, do reagowania wcześniej, zanim naprawdę będziecie przeciążać swoje serca stałym pompowaniem pod wysokim ciśnieniem? Czy to jest źle? No moim zdaniem to jest dla Was bardzo dobrze, że będziemy wcześniej reagować. No teraz jakby Nowy cel dla tego ciśnienia krwi. Dlaczego to nowsze jest lepsze od starszego celu? Otóż badania kliniczne potwierdzają, że niższe ciśnienie krwi przekłada się na mniejsze ryzyko wystąpienia chorób serca i naczyń, wystąpienia powikłań, ale również powikłań niekardiologicznych, neurologicznych, na ry-, wolniejsze pogarszanie się na przykład funkcji naszego mózgu. Jest bardzo wiele aspektów i mówiłem już o tych wszystkich zagadnieniach w odcinkach o nadciśnieniu na moim kanale. Przypomnę, jest odcinek numer dziewięć na moim kanale oraz odcinek sto jedenaście. Sporo materiałów na ten temat już jest. Mówiłem i mówię rzeczy, których nie zmienią żadne kolejne nowe wytyczne, ponieważ my po prostu wiemy, że ryzyko szybszego pogarszania się naszego zdrowia rośnie stopniowo od wartości około sto piętnaście na siedemdziesiąt do siedemdziesiąt pięć milimetrów słupa rtęci. I to się nie zmienia, ponieważ taka jest nasza biologia jako gatunku. Taka jest fizjologia funkcjonowania naszego organizmu. Odsyłam do tamtych odcinków, aby sobie te wszystkie zagadnienia przypomnieć. I wracamy do nowych wytycznych. Dlatego teraz zalecanym celem jest ciśnienie pomiędzy sto dwadzieścia a sto dwadzieścia dziewięć. No ja na przykład swoim pacjentom jako idealne raczej sugeruję ciśnienie średnie, średnie, bo to ciśnienie będzie różne w różnych godzinach, w różnych dniach, ale oscylujące wokół wartości sto piętnaście, jeżeli chodzi o pierwsze ciśnienie. Drugie ciśnienie według mnie powinno oscylować między siedemdziesiąt a siedemdziesiąt pięć milimetrów słupa rtęci. No ale tu w wytycznych mamy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dziewięć. To jest zmiana w stosunku do poprzednich zaleceń, które początkowo zakładały leczenie nadciśnienia do poziomu poniżej sto czterdzieści na dziewięćdziesiąt, a dopiero potem do niższego poziomu. Teraz mówi się, że powinno być między sto dwadzieścia a sto dwadzieścia dziewięć. A ja i tak mówię swoje i uważam, że optymalne ciśnienie nie powinno przekraczać sto piętnaście i siedemdziesiąt pięć, jeżeli chodzi o średnie wartości. Optymalne z punktu widzenia długowieczności, sprawności naszego serca, elastyczności moich naczyń krwionośnych, funkcji mojego mózgu oraz przecież też trzeba o tym mówić, jak najdłuższego zachowania też sprawności seksualnej. Jednak warto zaznaczyć, że nie u wszystkich pacjentów ten sam, ten sam cel jest odpowiedni do wprowadzania. Nie wszyscy będziemy tak samo dobrze się czuli przy tych samych wartościach ciśnienia i pewnie też jesteście tego świadomi. Osoby starsze z obniżającym się na przykład ciśnieniem przy zmianie pozycji ciała, Osoby z ograniczoną na przykład oczekiwaną długością życia. Mamy pewne szczególne grupy, w których te cele terapeutyczne są mniej rygorystyczne i są to po prostu szczególne grupy. Tu kluczowa jest po prostu indywidualizacja leczenia. Może kilka hasłowo zupełnie słów o nowych metodach leczenia nadciśnienia. Te wytyczne na przykład wspominają o metodzie jakby denerwacji nerek. Jest to taka metoda, no może trochę już bardziej inwazyjna, jako opcja leczenia nadciśnienia opornego, czyli nadciśnienia, gdzie no nie możemy obniżyć tego ciśnienia, najczęściej za pomocą już wprowadzenia kilku leków do terapii. E, mówimy o opornym nadciśnieniu, gdy pacjent nie reaguje pomimo stosowania trzech leków obniżających ciśnienie, więc tutaj e, też można wykonać taką denerwację nerek, aby to ciśnienie wtedy, nadciśnienie przełamać i obniżyć bardziej skutecznie. Metoda ta nie jest oczywiście rekomendowana jako pierwsza linia terapii, natomiast widać, że coś nowego w leczeniu opornego nadciśnienia również się na świecie dzieje. Czas na kilka słów podsumowania. Te nowe wytyczne upraszczają podejście do leczenia nadciśnienia i stawiają na bardziej intensywną kontrolę ciśnienia, co podkreślam, jest dla nas wszystkich dobre, szczególnie dla pacjentów z grup podwyższonego ryzyka. Równocześnie wytyczne kładą duży nacisk na zmiany stylu naszego życia, dietę, aktywność seksualną, aktywność fizyczną, przepraszam, e, i redukcję tego przewlekłego stresu w naszym życiu. I znowu powtarzam, to wszystko jest dobre. Dzięki tym wytycznym mam nadzieję, że lekarze więcej będą namawiali pacjentów do właśnie tych prozdrowotnych zmian, do działania tam, gdzie jest podstawa ich problemu chorobowego. I że te rozmowy będą przeprowadzane z naszymi pacjentami po prostu wcześniej niż miało to miejsce do tej pory. Czyli będzie dzięki tym wytycznym, mam nadzieję, jeszcze więcej profilaktyki. No i czy to jest źle? Moim zdaniem to jest dla nas wszystkich dobrze. Pamiętajcie, aby regularnie mierzyć, monitorować swoje ciśnienie i konsultować się z lekarzem, ale również pracować z dietetykiem, fizjoterapeutą, aby te odpowiednie zmiany prozdrowotne wprowadzać. Pamiętajcie o innych odcinkach o nadciśnieniu oraz o moim dwuczęściowym kursie Poznaj i pokonaj nadciśnienie tętnicze. Linki macie w opisie do tego odcinka.
Warto, myślę, zapoznawać się z tą wiedzą, bo to jest nieboląca choroba, która jednak powoduje najwięcej powikłań narządowych na świecie. Warto wiedzieć i pobierać wiedzę ze sprawdzonego źródła. Dziękuję, że byliście do końca. Zachęcam do polubienia, do subskrybowania, do udostępniania tych treści i do usłyszenia w kolejnym odcinku.